Czy to jest Vlogmas dzień pierwszy? Dzień dobry, kochani, witam was oficjalnie. It's time! Vlogmas dzień pierwszy. To jest już mój drugi Vlogmas w życiu, rozumiecie to? To jest dla mnie po prostu tak niepoważne, jak nagrywałam. Ja już nagrywałam. Boże, Vlogmas dzień pierwszy to był chyba mój, jak dobrze pamiętam, drugi film na kanale. Jestem po prostu w niebo wzięta, więc słuchajcie, odpakujmy mój kalendarz adwentowy. Na razie jedyny, czy będzie ich więcej? Zobaczymy. Jeżeli nie oglądaliście mojego filmu z urodzin, to teraz serdecznie Was zachęcam do oglądania, ponieważ właśnie ten kalendarz adwentowy to był jeden z prezentów, który dostałam. I to są piramidki do włosów. Ja jestem zakochana w tych piramidkach. I ja tylko w Rossmannie widziałam tą taką olej arganowy i żurawinowy, ale tutaj macie kokos, macie kaszmir, melon, kakao, kiwi, kwiat brzoskwini, więc jestem bardzo, bardzo ciekawa i ja już Wam wszystko tutaj tłumaczę, co się dzieje w ogóle, dlaczego jestem w takiej dziwnej koszulce. To nie jest dziwna koszulka, to jest po prostu koszulka mojego czternastoletniego brata. Jak będę odpakowała ten kalendarz, no to w szybkim skrócie Wam powiem, jak jestem jeszcze na lekach. To jest najgorszy rok, przysięgam Wam. A listopad? Listopad to w ogóle chyba nas testuje, wiecie? Naprawdę. Kicia się tak z tym, Boże, tak mi szkoda jest naszej Kici, ale zaraz wam... Dobra, odpakujmy, koniec gadania, mamy grudzień, mamy najpiękniejszy dzień w całym dzień, miesiąc w całym roku i ja mam nadzieję, że przez ten vlogmas chociaż troszeczkę tej magii świąt przez ten ekran wam dostarczę, więc słuchajcie, szukamy tutaj teraz jedyneczki, jedyneczkę mamy tutaj, więc odpakujmy, zobaczmy jaką piramidkę. A, okej, zwykła, ta taka klasyczna wersja, mam jeszcze takie dwie piramidki. <coughs> Widzieliście, jak mi włożył ogon do buzi? O, fu. Mój ojczym będzie po mnie za jakieś trzydzieści minut, ponieważ przyjechałam tutaj tylko, żeby się opłukać i dać Kici jeść. Dzisiaj spałam u mojej mamy i słuchajcie, listopad, tak jak już mówiłam, to jest najgorszy miesiąc w tym roku. A już w ogóle ostatnie dni listopada testują. Kuba jest w szpitalu na badaniach, nie będę się tutaj za bardzo rozwodziła nad tym, no bo też są to prywatne sprawy. Też nie wiem, czy w ogóle on sobie życzy, żeby mówiła tutaj wam o tym, natomiast nic poważnego nie jest, jest na badaniach, jest od soboty wieczór, mamy poniedziałek. No, miał już wyjść dwa <laughs> razy. Okazało się, że badania za badaniami i wyjdzie dopiero jutro. Miał wyjść dzisiaj, ale wyjdzie jednak jutro, więc ja po prostu od soboty jestem No totalnie, nawet nie wiem, jak to opisać. Jest wszystko dobrze, ma po prostu ostatnie badanie, które trwa całą dobę, ale to też jest dla Was takie przypomnienie, żeby się badać, bo to ważne, bo zdrówko jest najważniejsze, a takie badania Wam nie zaszkodzą, mogą tylko Wam pomóc. Ja jestem, słuchajcie, na lekach uspokajających, no bo u mnie też nie jest za kolorowo, mam jakieś straszne napady lęku, stresu, stresuję się nawet nie wiem czym, do tego dochodzą mi straszne duszności, przy tym nie mogę złapać pełnego oddechu, dlatego też ten listopad były takie filmy, jakie były, dlatego tak gadam szybko właśnie, ponieważ chcę się iść opłukać i póki te leki jeszcze nie trzymają, żeby się wiecie, bo tak to na pewno ani słowa bym tutaj do was nie powiedziała, a też nie chcę was zanudzać tym gadaniem, no bo nie o to we vlogmasie chodzi, po prostu e, też chcę, żebyście wiedzieli, co się u nas dzieje i, i takie tam. To jest mój drugi vlogmas, czajcie. Drugi. Ja po prostu, ja nie mogę, to jest mój drugi vlogmas, są święta, kocham święta. Wróciłam już do domu, mamy godzinę szesnastą, na siedemnastą umówiłam się już, że będę u mamy, więc słuchajcie, nie siedzimy, a działamy. Plan na teraz to jest po prostu zebranie wszystkich jesiennych dekoracji, żeby to po prostu wyszło. Wyszło stąd, bo to już nie jest jesień, to już jest grudzień, to już są święta. Christmas time! Także ja się tym teraz zajmę, będę nadal z wami rozmawiała. Ta lampka w ogóle była odpalona dwa razy może maksymalnie. Natomiast tak, moim planem jest wzięcie wszystkiego na podłogę, żeby, wiecie, zebrać to wszystko w jedną kubkę. Tutaj sobie wezmę. Chociaż wydaje mi się, że i tak ten karton, co my go mamy, mamy jakiś karton, jakiś randomowy z pracy. Będzie to za mało. I jeszcze po czym ja wiem, że już są święta. Po tym, jak słuchajcie, pewnego dnia spadł nam wieniec z drzwi, on jest tam na lodówce. I no po prostu wróciliśmy z pracy i on leżał na wycieraczce. O, wycieraczka, to proszę powiedziałam, wycieraczka. Wycieraczka idzie też out, robi out. O, święta! Ten, co mamy na jesień. Boże, jak już widzę tą poduszkę, że ona jest zielona, to... A wiecie, co jest najlepsze? Że przyszła mi paczka właśnie Sinsaya. Już w sobotę ją odebraliśmy przed tym wszystkim, co się właśnie wydarzyło. Odebraliśmy i tam właśnie, ale ona jest, o kurde. Obawiałam się tego, bo była taka, wiecie, o, ona była taka cała jakby napuchnięta, miała dużo tego puchu, a tutaj jest taka, taka, widzicie, No nie wiem, może, może dokupimy po prostu poduszkę, albo ona się po prostu wyklepie jakoś. Poszewki wydaje mi się, że nie będę chowała ich do kartonu ze względu na to, żeby się nie ukurzyły, nie pobrudziły, zwłaszcza że są białe, tylko po prostu je schowam, no też poduszką, tak samo jak tą dynię, tak samo. Tutaj mam taką poduszkę i ja szukałam jakiejś poszewki świątecznej właśnie takiej e, podłużnej, ale nie mogłam nic znaleźć. Bo a, już, już mi się przypomniało, mówiłam wam, że przyszła mi paczka i tam są właśnie wszystkie poszewki. Jest też y, taki ozdobny koc świąteczny tutaj właśnie zamiast tego jesiennego. On nie jest jakoś, wiecie, ciepły, on ma po prostu wyglądać ładnie i tyle. I oczywiście, że będziemy się nim przykrywać, ale... Ej, a ta poduszka już jest taka normalna. Jest taka lepsza. No nie wiem, będziemy później kminić. Natomiast oprócz tego koca jest jeszcze taki pojemniczek na szczoteczki i na y, pastę. Pojemniczek na szczoteczki i taki dozownik po prostu na mydło. <laughs> To mi przyszło w paczce. Bardzo się bałam, bo czas oczekiwania pokazywał mi, że będzie albo od drugiego grudnia, w sensie od drugiego do szóstego grudnia, nie? A ja tak. Ale na szczęście przyszło mi wcześniej. Ja wam już tutaj pokażę na praniu. O właśnie, i jeszcze dokupiliśmy takie podkładki, nawet pranie nie jest ściągnięte, ale dobra. Takie podkładki na ten duży stół, bardzo ładne. Boję się, że się szybko pobrudzą, ale to nic. W ogóle jest bardzo ładnie zapakowane. Tutaj jest ten kocyk. On jest w pierniczki, w domki. On też nie kosztował jakoś dużo, bo chyba trzydzieści złotych. Chyba był najtańszy, bo no, tak jak mówiłam, zależało mi bardziej na estetyce. Tutaj mamy te poszewki. Najgorsze jest to, że nie było żadnych ładnych, świątecznych poszewek. Nie wiem, czy ja się za późno obudziłam i po prostu już te najładniejsze się wyprzedały. No przysięgam wam, że nie mogłam znaleźć żadnej ładnej białej poszewki. A wymarzyłam sobie białą poszewkę, bo ona będzie ładnie wyglądała do tych zielonych naszych poduszek. Więc jest taka, taka bardzo też podobna do tego koca. Mamy domki, są gwiazdeczki akurat, ale w domek, w pierniczek. No i jest taka, no to jest Christmas, coś tam, Ma- Magic chyba. Magic i jest taka po prostu, są sanki i ten. No trudno, no tak musi być. No i ostatnie, no to jest ten już właśnie dozownik na mydło i kubeczek. Będę odpakowywała do końca, ale tak jak widzicie jest taki sweterkowy, czerwony, bardzo ładnie. Pokażę wam oczywiście wszystko, jak będziemy dekorować. Mam nadzieję, że już za niedługo. Nie? A teraz idziemy ogarniać, idziemy ogarniać te ozdoby.
I, i mój drogi, y, mama się szykuje. No. Przysięgam wam, że całą, no może połowę jesieni chciałam wam coś pokazać i cały czas zapominałam, więc teraz jest idealna e, okazja na to, bo nie wiem, czy zauważyliście na, już pokazałam, na jakimś tam vlogu e, pojawiła się nowa rzecz. Była to ta dynia, tutaj możecie sobie włożyć tea lighta i jest taka, wiecie, bardzo ładna, ale tyle ile razy Kuba chciał to wyrzucić. Ja mówię, nie, bo ja to pokażę na vlogu, więc teraz jest ta właśnie okazja i macie super cena dwa złote w Lidlu. Rozumiecie to? Kuba znalazł za dwa złote e, taką ładną dynię. Tea light holder. Za dwa złote taką dynię. Jeżeli są święta, to wiecie, co też to oznacza? To oznacza, że chowamy... A, to są jakieś rzeczy. Co to jest? Co to tutaj robi? Czy to się zmieści teraz? Dobra, jako tako się zmieściło. Chowamy świeczkę, drzewo sandałowe. Za to wydaje mi się, że jutro na jej miejsce trafi Winter Tree. Bardzo świąteczny, piękny zapach choinki żywej, żywej choinki. Boże, pięknie. Boże, jak ja się nie mogę doczekać. Najbardziej chyba z całych świąt uwielbiam dekorowanie mieszkania. Naprawdę, uwielbiam. A w tym roku, o dziwo, nie kupowaliśmy tak dużo ozdób, więc jestem ciekawa, jak będzie wyglądało. Trochę kupiliśmy takich większych, bo mieliśmy takie malutkie pierdółki, przez co też się wydawało, że było, wiecie, tak naćkane, że niby coś tam było, niby nie, więc Boże, nie mogę się doczekać, naprawdę. Chowamy też oczywiście tego grzybka zapachowego i idziemy do auta po karton już to pakować, bo nawet nie wiem w sumie, która jest godzina. I tyle, nie wiem co jeszcze z tym kotem, ale to już u mamy pomyślimy. Mówię tak bardzo szybko, no bo po pierwsze goni mnie czas, a po drugie już tutaj dzisiaj nie wracam, a dzisiaj ten vlogmas musi do Was trafić, więc jeszcze pokażę Wam tutaj te dwie torby. I tak, mam kupiony prezent, cały prezent dla mojego pieska, Marguni. To już Wam pokażę. Taka zabawka dla pieska, ona uwielbia takie, a to jest taka, że jej nie rozwali od razu, ok? Więc e, idealnie. E, no i mm, najgorsze, najgorsze jest to, że nie wiedziałam, co kupić mamie. Moim takim pomysłem był szlafrok. Wiecie, co się okazało? Że wczoraj jak u nich byłam, to zobaczyłam, że moja mama ma dwa szlafroki. Jeden ciepły, drugi taki cienki.
Więc raczej trzeci szlafrok nie jest jej potrzebny i teraz nie wiem, co jej kupić. Jeżeli macie już jakieś pomysły, to możecie oczywiście pisać w komentarzach, bo potrzebuję pomysłu, co kupić mamie. No i to jest, i tutaj mam jedną drugą prezentu dla mojego brata. Całe szczęście mój brat ogląda moje filmy dopiero jak mu powiem, więc się o tym nie dowie. Ale ostatnio, no ostatnio, no w tym roku chyba wakacje był taki zajarany yy, i pokazywał mi i Kubie, jakie koszulki kupiła mu mama i Piotrek i w ogóle, że jakie... I wiecie, to były takie markowe, nie? Kiedyś tak nie patrzył, ale no wiecie, tam był Adidas, z Nike i tak dalej. Więc stwierdziłam, że kupię mu właśnie taką długą bluzę Reebok z Reeboka. I Kuba był jeszcze w Ritualsie, kupował prezent dla swojej siostry, też na święta. I tutaj mamy już zapakowany zapach do auta dla naszych znajomych, ponieważ właśnie dzisiaj jestem bardzo ciekawa, bo dzisiaj odbierają e, auto z salonu, więc też są na pewno bardzo podekscytowani. Nie mogę się doczekać, jak już zobaczę to auto, także taki nowy zapach do auta, ale jak ten zapach nowego auta dopiero wywietrzeje, bo zapach nowego auta to jest topka. O, widzicie, jak to wygląda? Opony, karton. Zdałam sobie teraz sprawę z tego, jak to wyglądało, jak wyciągałam ten karton, ale jestem w szoku, że Kuba mi zostawił swoją najukochańszą. Nie no, śmieję się, ale kochanie, w razie czego sprawdzałam, podsufitka się nie porysowała. Mam już karton, więc teraz zostało nam włożenie tego wszystkiego do kartonu. Jak tak patrzę, to wcale nie ma jakoś dużo rzeczy, więc może ten kot nawet się zmieści, wiecie, może nawet tego kota na sam dół dam. Zrobię tak i będziemy myśleć, jak już będziemy mieć ozdoby świąteczne. Idę teraz szukać taśmy klejącej i będziemy po prostu myśleć na bieżąco, jak poukładać. Ale wiecie też, jaki jest problem? Problemem jest to, że rok temu na święta nie mieliśmy tej palmy. A teraz ona jest. I w miejscu tej palmy stał skrzat. I teraz nie wiem, czy jak dojdzie choinka, bo patrzcie, zobrazuję wam to. Zobrazuję wam to. Jest tutaj telewizor, tu jest drapak kota i tutaj jest ta palma. I tutaj zamiast tego drapaka, w ogóle też nie wiem, gdzie ten drapak, ale to się później będziemy tym martwić oczywiście. Tutaj zamiast tego drapaka zawsze była choinka. I widzicie, tutaj jest palma. Więc jak dojdzie choinka, która jest no zielona, no bo jaka inna ma być, jest zielona, To, czy w połączeniu z tą palmą to już nie będzie za dużo, bo jeszcze tam jest biało, w ogóle jak jest pusto, ale tam jest biało, no ale też dojdą inne ozdoby, głównie czerwone co prawda, ale w sumie, ej, teraz jak tak myślę, że jak to będą głównie czerwone ozdoby, to to będzie chyba tak fajnie komponowało się ze sobą. Możecie mi dawać znać w komentarzach, czy jak dojdzie ta choinka, to czy będzie się gryzła z tą palmą, wiecie, nie będzie to zbyt ładnie wyglądało. Czy jak dojdą do tego czerwone ozdoby, to czy nie będzie to ładnie się ze sobą komponowało, bo ja nie wiem, na razie po prostu nie wiem, nie potrafię sobie tego zwizualizować. Uwaga, ale on jest ciężki, więc kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby go wkładać, ale dobra. Wkładam pacjenta do kartonu. Śpij sobie, maluszku. Ty, on się nie zmieści. Patrzcie, on prędzej tutaj rozwali ten karton niż się zmieści, więc jednak e, wyjmujemy gościa. Wszystko schowałam. Widzicie, jak jest pomarańczowo i zostało tutaj bardzo dużo miejsca, więc jednak schowam te poduszki, te poszewki. Raczej nic się z nim nie powinno e, stać. No jak się zakurzą, no to trudno. Najwyżej się wypierze, więc chowam ten kocyk. Chowam też poszewki. Chowam dynię. No i chowam tą poduszkę, no. Mam nadzieję, że jakoś się nie pobrudzą, ale przynajmniej jest cały karton zapakowany. Jestem już w największej perełce mojego chłopaka. Możesz pomachać tutaj do widzów. <laughs> Mam tutaj wszystkie torby spakowane, także jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie już dużo aut na ulicy, chociaż jest godzina siedemnasta. Mam tutaj, tak jak już widzieliście, kompana, także jedziemy do mamy i zobaczymy, bo już wiem, co będzie na obiadek. Obiadek jest przepyszny. Dojechałam, zjadłam obiadek. Obiadek był po prostu przepyszny. Były moje ukochane kluski z dziurą, kluski śląskie, do tego stroganow i buraczki. No pyszota, zobaczcie już jaki świąteczny klimat. Wyciągnęłam Grincha z szafy. Było mi tak zimno, więc mówię, nie, ubieram go od razu i już po prostu cudownie. Naprawdę kocham święta, będę to powtarzała każdemu cały czas. Kocham święta. Zrobiłam sobie teraz maseczkę taką regenerującą. Mam bardzo suchą skórę, więc mam nadzieję, że ona mi chociaż troszkę pomoże. I co, leżę sobie w tym Grinchu, odpoczywam troszkę, w tym czasie też montuję tego vlogmasa dla was i później na pewno zejdę, spędzę troszkę czas z rodzinką. Tak, także vlogmas dzień pierwszy dobiega końca, a my widzimy się już jutro. Dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się, buziaczki, pa pa!
Oficjalnie zaczynamy ten świąteczny czas.